Jakby zacząć ten swój speech od samego początku, ponieważ będziemy mieli dzisiaj dyskusję na temat tego, co się dzieje tak naprawdę. Sporo już wiem, sporo się interesuję tym tematem, że tak powiem, i proszę Państwa, no poruszyły mnie tu parę rzeczy, mnie tu autentycznie poruszyło. I myślę sobie, że powinniśmy porozmawiać na ten temat, dlatego że to nie są zwykłe rzeczy, proszę Państwa, to nie są zwykłe rzeczy. I tylko siebie tu odnajdę, tak na przyszłość. Niestety siebie to ja muszę, mam, dobra. Będziemy czytali tutaj za chwilę. Natomiast, proszę Państwa, mamy taką sytuację, no, która mną wstrząsnęła, mimo że człowiek zdaje sobie sprawę z pewnych elementów, że tak powiem, wpływów. Od dawna i Konfederacja, i ja, nie wiem kto pierwszy, ale postulujemy o to, żeby w Sejmie powstała komisja. Myślę, że będziemy darli się teraz w Sejmie o to. Komisja śledcza do spraw zbadania wpływów niemieckich w Polsce, bo ja sądzę, że lobbying służb niemieckich jest tak dalekosiężny w Polsce, że nawet sobie nie zdajemy z tego sprawy tak naprawdę. I chyba to, że są tak sekowane polskie inwestycje, dla Państwa już jest to chyba wszystko jasne, że samo z siebie to się nie dzieje. Że mamy dzisiaj sytuację oto taką, że służby niemieckie i uwaga, mówiłem już to kilka razy, Instytut Gaucka sam stwierdził, że wywiad niemiecki, enerdowski na terytorium Rzeczypospolitej był, proszę Państwa, bardzo szeroko zakrojony. Ja bym chciał wiedzieć, proszę Państwa, z czym mamy do czynienia. Ja bym chciał wiedzieć, żeby w istocie wpływy enerdowskiego, komunistycznego wywiadu, ja bym chciał poznać, kto współpracował z tym wywiadem. I chciałbym, żeby odtajniono też tajny aneks WSI w polskim Pałacu Prezydenckim. Myślę, że przyszły prezydent powinien to zrobić w pierwszych tygodniach swojego panowania, bo bez jaj, to bardzo bym prosił. Proszę wszystko bez żartów. I chciałbym wiedzieć po prostu, co się tutaj, jasny gwizdek, dzieje. A dlaczego tak mówię? Proszę Państwa, posłuchajmy.
Wykształcenia. Znowu inni protestują i tutaj przypomnę pewnego prezesa fajnej spółki, dużej państwowej, który powiedział: ja znam bardzo wielu naukowców, pytanie komu służą. Więc odpowiadając, kto nimi powoduje, no nie tylko sponsor, ale czasem oficer prowadzący. I mówię to nie bez kozery, bo znałem taki przypadek. Stąd też no, pora o tym mówić otwarcie. To jest gra wywiadów na terenie Polski również. Więc nie powinniśmy się poddawać.
No nie za ostro, panie Grzegorzu?
Słucham?
Nie za ostro?
Nie, nie za ostro. To zostało potwierdzone przez ABW.
Będzie pan zaskoczony, ale naprawdę tak jest. Więc my musimy wreszcie mówić otwarcie. My nie możemy się bać tego powiedzieć otwarcie, dlatego że jeśli to powiemy otwarcie, no to może skuteczność różnych takich organizacji będzie nieco osłabiana, dlatego że mnie też próbowano zwerbować. Wywiad niemiecki mnie próbował zwerbować, żebym protestował. Niech to pójdzie w świat. Nie zgodziłem się, ale wiem, kto został zwerbowany.
Ale poszedł pan z tym do ABW w takim razie, bo już pan ostro, ostro mówi w tej chwili.
Tak więc
Poszedł pan z tym do służb polskich?
oczywiście tak, ABW zna wszystkie szczegóły i dostałem informację zwrotną, że miałem rację.
Czy jeszcze chcemy coś dołożyć do tego? Proszę Państwa, to jest powszechne zjawisko podobno. Ja dzisiaj rozmawiałem z kilkoma kolegami swoimi i oni mówią: Marek, ale co ty się dziwisz? To wszyscy wiedzą o tym. Ja mówię, ja nie wiem o tym. I na przykład są pytania, dlaczego pani minister, dlaczego ochrona środowiska się tak, popatrzcie, ta ustawa wiatrakowa, przecież to była proniemiecka ustawa, absolutnie pod Siemensa pisana. Pytam się, czy to było dzieło przypadku, czy inspiracji? Od początku mówię, że to była inspiracja, ale ja nie myślałem, że wywiadu niemieckiego. Że oni tak bardzo, zwróćcie uwagę Państwo na to, że niemieckie firmy, które wykupują na przykład miejskie przedsiębiorstwa ciepłownicze, to oni to kupują na tak zwanych ziemiach odzyskanych. Że oni inwestują w ten segment. Że teraz na przykład nie pozwala się polskim strażakom jechać i ratować dobytek i mienie Polaków na ziemiach zalanych, a 100 żołnierzy z Wehrmachtu, nie mówię o Bundeswehrze, bo to jest to samo, Wehrmacht to Wehrmacht. Żołnierzy Wehrmachtu ma przyjechać i ratować dobytek Polaków. Normalne to jest, że ochotnicy, strażacy, ochotnicy, wiecie ilu strażaków jest w Polsce? 700 tysięcy. A wiecie ilu w tej chwili strażaków interweniuje? 600. No mówią, że 700. To ja się pytam, to jest wszystko normalne, że Szwedzi jadą, a polskich strażaków się nie puszcza? Ja nie wiem, czy uwierzyć w to, czy dać wiarę w ogóle, bo to by znaczyło, że mamy z chorymi psychicznie ludźmi do czynienia. Otóż ochotnicze straże pożarne mają nie jechać, bo używają pisowskiego sprzętu. Czy my wszyscy żeśmy popadli w paranoję jakąś? Czy to już jest naprawdę jakiś idiotyzm konkretnie? Czy życie i zdrowie ludzi nie ma żadnej wartości? Czy cały czas jest tylko PR, PR, PR? Żygać mi się chce. Jak takie hieny ludzkie na nieszczęściu ludzkim ubijają jakikolwiek interes polityczny. Po prostu żygać mi się chce. Bo już zostawiam sprawę szabrowników, bo wiele się mówi, nie będę mówił, o jakich nacjach się mówi, natomiast sytuacja jest bardzo poważna, dlatego że zawsze tam, gdzie można, podłość ludzka i hieny się budzą cmentarne. Więc tacy ludzie będą. Trzeba ich łapać po prostu. Ja to myślę, że takie właśnie patrole społeczne na tych ziemiach, które już woda zeszła, powinny pilnować swojego majątku. Patrole społeczne z młodzieży związane. Jak widzą tylko to spuszczać łomot i nie patrzeć na nic tam. Po prostu zwyczajnie jak na dzikim zachodzie trzeba działać, bo patroli policyjnych oni mówią, że to są fake newsy. Ja nie wiem, ja jakoś nie widzę. No naprawdę. Jak w Warszawie jak jest jakakolwiek demonstracja, to tych policjantów nie wiadomo skąd tysiące się bierze. No tam nie widzę jakiegoś takiego, ale będziemy mieli za chwilę łączenie, bardzo ważne dla mnie łączenie, bardzo emocjonalne dla mnie łączenie będziemy mieli. Widzę, że Artur już jest. Proszę Państwa, ponieważ oprócz tych wielkich miast, dużych miast, które mają po kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców, po kilkaset tysięcy mieszkańców, to my wszyscy wszystko wiemy. Oni mają budżety powyżej 100 milionów, 200 milionów, 300 milionów, ale są na tym świecie takie miejscowości jak Wleń. I ja tu przed rozmową z Arturem puszczę wam taki szybko, zmontowałem taki szybki materiał filmowy, żebyście wiedzieli, o czym my mówimy. Ponieważ Wleń leży w powiecie lwóweckim, ja bardzo często odwiedzam to miasteczko, no bo to miasteczko jest piękne. No, to jest taka perełka. Tam mieszka, <laughs> słuchajcie, 1300 osób. W dużej części ludzie, którzy podróżują, jeżdżą i tak dalej, i tak dalej. Ale to nie jest miasteczko przez Boga zapomniane. Tam są piękne elementy, popatrzcie zresztą sami. I posłuchajcie mnie, bo ja tam występuję jako narrator w tym filmie. Dzisiaj nagrałem i w ogóle muszę podziękować tym ludziom, z których ja materiałów skorzystałem. Nie znam was, przepraszam, nie zapytałem, czy mogę, ale rozumiem, że bez waszych twarzy te materiały są. Poza tym gratuluję, bo ujęcia ładne. Popatrzcie. Wleń, takie malutkie miasteczko. To miasteczko przepiękne, tu po lewej stronie żeście mieli z pięknym ratuszem, <laughs> z zabytkami. Tak trochę po łebkach lecę, dziękuję bardzo za te zdjęcia. Jakimś nieznanym mi bliżej osobom, ale bardzo mi się podobały, więc je pokazuję, nie pokazując ich wizerunku. Natomiast proszę Państwa, zobaczcie, jak to wszystko z góry wygląda. Góry Izerskie. Tak wygląda to po górze. To maleńkie miasteczko tam z prawej strony, zobaczcie, to jest właśnie Wleń. 1300 mieszkańców. 1270 coś mieszkańców. To jest zamek akurat z XIII-XII wieku. Jeden z pierwszych ratusz oczywiście. I za chwilę zobaczycie, o to jest kaplica, proszę Państwa, świętej Jadwigi, 12-letniej Niemki, która wyszła za księcia Brodatego. Zabytek, który przyciąga do siebie bardzo dużo ludzi. O, po lewej stronie widzicie miasto Wleń. Przepraszam, że tak szybko to wszystko pokazuję, ale widać wyraźnie, to są mieszkańcy Wlenia. Widać wyraźnie, jak piękne to jest miejsce, jak zielone i zachwycające. Zapraszam Was tam gorąco latem.
Widzicie, małe miasteczko, ono jest historyczne, dlatego że ono naprawdę ma sporo, sporo lat. I proszę Państwa, za chwilę porozmawiamy z burmistrzem tego miasta, Arturem Zychem, którego znam od lat. I powiem Wam, że Artur Zych opowie Wam chwilę, dlaczego to łączenie. Powiem Wam krótko, wszyscy dostaną pomoc, a o małych miastach zapomną władze i tak dalej. I to tam powinniśmy kierować nasze serca, dlatego że przy budżetach rzędu paru milionów nie będzie stać tych miast na to, żeby ani nie wzięły kredytu, ani nie zostały sfinansowane w inny sposób poza tym, który my im zapewnimy. Te małe miasta muszą żyć, bo to są polskie malutkie miasteczka budowane przez polskich piastów, a nie żadnych niemieckich. Więc wtedy, proszę Państwa, kiedy tak naprawdę chcemy pomóc, to pomagajmy tym małym, a nie tym dużym, dlatego że ci duzi zawsze sobie radę.
Podobało Ci się wideo? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Zachęcam także do subskrypcji kanału i kliknięcia przycisku Lubię to. Następnym razem zjadłem jednego.